Dzisiaj chcę czytać z Ewangelii Łukasza pewną historię, którą pewnie znacie albo słyszeliście o niej. I dziewiąty werset. I tutaj jest mowa o Panu Jezusie. Zwrócił się również do nich, którzy byli pewni własnej sprawiedliwości, a innymi gardzili. Z taką przypowieścią. Dwóch ludzi weszło do świątyni, aby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak sobie w modlitwie pochlebiał. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak pozostali ludzie, zdziercy, oszuści, cudzołożnicy, czy choćby jak ten oto celnik. Poszczę dwa razy w tygodniu, oddaję dziesiątą część wszystkich moich przychodów. Celnik zaś stanął daleko i nie śmiał nawet oczu podnieść ku niebu, lecz bił się w pierś i mówił: Boże, okaż miłosierdzie mnie, największemu z grzeszników. Mówię wam, ten właśnie poszedł do domu usprawiedliwiony, a tamten nie. Bo każdy, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. W tej historii jest mowa o dwóch osobach, które są absolutnie jakby nierówne. Są bardzo kontrastowe. Widzimy taką asymetrię, widzimy kontrast, który kończy się takim fajnym podsumowaniem, że Pan Bóg wszystko wyrówna. I to jest bardzo ciekawa historia, dlatego że to może się przydarzyć każdemu z nas. I ja myślę, że każdemu z nas mogła się już przydarzyć taka sytuacja, że byłeś w skórze jednego, a mogłeś być też w skórze tego drugiego, w skórze faryzeusza, mnie się przydarzyło coś takiego, ale też być w skórze celnika, że się nie czułam godna nawet podnieść oczu swoich. Wierzę, że w tym wersecie, w tej historii jest objawienie, które Pan Bóg kieruje do twojego życia. I kiedy przychodzimy do Pana Boga, kiedy przychodzimy, aby się pomodlić, to co oni zrobili, to to, co jest najważniejszą rzeczą, abyś miał najwięcej korzyści z twojej modlitwy, to potrzebujesz być sobą przed Bogiem. To nie jest wcale łatwe być sobą przed Bogiem, dlatego że my w naszym życiu, gdzieś w tej podróży, utraciliśmy bycie sobą z powodu różnych sytuacji, w których musieliśmy przybierać różnego rodzaju formy, zwłaszcza w dzieciństwie. W moim życiu było tak, że w którymś momencie się zastanawiam, Boże, jaka ja naprawdę jestem? Czy ja naprawdę jestem tą Asią, którą Ty stworzyłeś i jestem sobą w pełni? Dlatego, że wiele razy musiałam przybierać różnego rodzaju formy i tak łatwo jest utracić to, jak być sobą. Są ludzie, którzy mogą powiedzieć o każdym coś, ale trudno im powiedzieć o sobie coś.
Niektórymi ludźmi mogą pogardzić, mogą ocenić, ale nie widzą tego w sobie. I takich ludzi jest mi dosyć szkoda, dlatego że tacy ludzie nic nie wiedzą o sobie. I im trudno jest nawet nawiązać więź z innymi, dlatego że trudno im jest nawiązać więź z samym sobą. Może to wypływać z tego, że w dzieciństwie mieli różne przykre sytuacje i przyjmują różnego rodzaju formy obronne i dlatego tak się zachowują. I w takiej sytuacji mógł być też ten faryzeusz. Ta historia jest historią o miłości. Może nigdy tak na to nie patrzyłeś. Ale Jezus przychodził do świątyni, do miejsca, w którym już dawno nie było Bożej chwały, Bożej obecności, ale tam cały czas były uprawiane te same rytuały, te same ceremonie, ale tam już dawno nie było Bożej obecności, ale wypełniło się słowo Zorobabela, który powiedział, że przyszła chwała będzie większa niż ta chwała, która jest teraz w tej świątyni. A tą chwałą był Jezus. I ludzie tego nie dostrzegli. I kiedy Jezus tam przychodził, On chciał ich trochę zmusić do myślenia, chciał im pokazać Ojca, chciał im pokazać miłość, chciał im pokazać to, kim jest, ale budowniczowie odrzucili ten kamień węgielny, jak czytamy w innym miejscu. Wiele osób, wiele osób może robić pewne rzeczy, ale nie rozpoznają tego, że już dawno nie ma obecności Bożej w ich życiu i Jezus nie jest w tym miejscu, w którym powinien być w ich sercach. Nie siedzi na tronie. Jezus mówi w pewnym momencie coś takiego, że chciał zgromadzić Izraela jak kokosz pisklęta. To było w jego sercu. On, on próbował. I zanim pójdziemy dalej, trochę może powiem o sytuacji, w jakiej znalazł się Izrael. Wiemy z historii, że Izrael wiele razy był w niewoli. W Egipcie, w Babilonie, ale w tym miejscu, o którym czytałam dzisiaj, oni są już na swoim terenie. Oni są w swoim domu, ale nie do końca to jest ich dom, dlatego że Izrael jest pod panowaniem Rzymian i mają tam swoją świątynię Heroda. I ta świątynia jest dla nich taką wielką świętością i ważnością, bo ona przypomina im to, co było kiedyś ważne, niezwykłe. Przypomina im Arkę Przymierza, Bożą obecność. Przypomina to, jak Pan Bóg ich prowadził tą Bożą obecnością przez pustynię. Przypomina im świątynię Salomona.
Ale tam dawno już nie ma Bożej obecności. I w naszym życiu mogą być też takie wspomnienia. Ja mam takie wspomnienia e, z przed czterdziestu lat, bo jakby nie było, czterdzieści lat temu ponad się nawróciłam, które przypominają mi takie fajne chwile, takie momenty, takie coś, może nawet piosenka. Mój Tomek uwielbia słuchać tych piosenek sprzed trzydziestu lat i on nieraz jak puści, to pół dnia leci ta sama piosenka. Wiecie, ja już mówię, Tomku, proszę cię, może inna nuta. Ale my mamy do tego sentyment, bo to nam przypomina coś ważnego w naszym życiu, tą pierwszą miłość, tą pierwszą chwilę. Udało nam się z Tomaszem pojechać w wakacje do miejsca, gdzie mieszkaliśmy wcześniej z naszymi dziećmi w Wierzchowisku. Zupełnie przypadkowo tam się znaleźliśmy, ale sobie tak przyjechaliśmy samochodem tymi wszystkimi dróżkami, którymi nasze dzieci szły do szkoły. Podjechaliśmy pod ten nasz dom, wyszliśmy, pochodziliśmy wokoło i ożyły we mnie te wszystkie wspomnienia. Te wszystkie wspomnienia cudowne, kiedy dzieci były z nami, kiedy biegały tam wokół tego domu i taka radość pojawiła się, ale uczucia były mieszane, bo były one powiązane i z radością, i trochę ze smutkiem, bo już nie ma tych dzieci naszych z nami. Wydaje mi się, że coś takiego mogli czuć ludzie, Żydzi, którzy mieszkali wtedy w Jerozolimie, że te uczucia mogły być takim mieszaniem. Mamy swój dom, mamy swoje miejsce, jesteśmy w tym miejscu, mamy swoją świątynię, aczkolwiek ciągle jesteśmy w niewoli. I Jerozolima w tamtym czasie była takim miejscem kosmopolitycznym, gdzie mieszkali Żydzi, gdzie mieszkali Grecy, gdzie mieszkali Gnostycy, gdzie mieszkali Samarytanie. I było to takie epicentrum, gdzie prowadzono handel, przeróżne usługi, cały czas coś się działo. Jezus nie był darzony taką przychylnością jako mówca, gdyż on wprowadzał w to wszystko takie zamieszanie. I Herod też się obawiał Jezusa, bo było kiedyś powiedziane, że to jest król Żydów. Więc Jezus w tym czasie się pojawia. Wyobrażam to sobie, że te wszystkie ulice wybrukowane w Izraelu są takie pełne ruchu, maszerują żołnierze rzymscy, przyjeżdżają konno, rydwany rzymskie, gdzieś tymi bocznymi uliczkami idą przestępcy, niosąc krzyż na ukrzyżowanie. I to wszystko przypomina Izraelom, że ty nie jesteś w swoim tak naprawdę miejscu, że ktoś inny tutaj rządzi. Ale oni mają swoją świątynię i ta świątynia daje im takie pozory tożsamości, tego, kim są. Pozory, w których oni sobie wyobrażają, że Pan Bóg jest z nami, że my mamy swoją religię, że mamy swojego Boga i że to, co robimy, jest dobre i jest właściwe. W naszym życiu możemy robić pewne rzeczy, pewne czynności, możemy się zachowywać w jakiś sposób, który sprawia, że mamy takie poczucie, takie pozory pobożności w naszym życiu i jesteśmy uspokojeni. Może to, że chodzimy do kościoła, może, że służymy, może, że modlimy się. Czujemy się uspokojeni, że wszystko w naszym życiu jest okej. Ale, tak jak powiedziałam, może się okazać, że nie ma w naszym życiu Bożej obecności. I to są tylko pozory, bo my przyzwyczailiśmy się do czegoś, co robiliśmy już wcześniej. Ta historia jest zbudowana wokół człowieka, który jest arogancki, wokół ludzi, którzy chodzą z podniesionym nosem, ale Jezus, siedząc w tej świątyni, on obserwował ludzi. I Żyd z Żydowi nie był równy, bo i celnik był Żydem, i ten faryzeusz był Żydem. I czasem może się też zdarzyć tak, że wiesz, w naszym życiu jako chrześcijanie zupełnie nieświadomie zaczynamy z góry patrzeć na innych ludzi. I są tacy ludzie, przy których nagle czujesz się taki niekompletny, jeśli chodzi o twoje życie z Bogiem. Czujesz takie zamieszanie, czujesz takie spięcie i ta osoba ciągle opowiada o Bogu, ale tak naprawdę ci nie słucha. Ważne jest to, abyśmy to umieli rozpoznawać. Bo chodzi o to, abyśmy nie zachowywali się jak faryzeusze, żebyśmy nie chodzili jak oni, żebyśmy nie modlili się jak oni, żebyśmy nie mówili jak oni. Jest wielka przepaść pomiędzy faryzeuszem a celnikiem. Celnicy w świątyni nie byli tak popularni. Oni sobie tak nie przychodzili do świątyni, dlatego że oni się tam źle czuli. Ludzie kojarzyli ich niedobrze, dlatego że byli poborcami podatków. Oni zabierali im pieniądze. Oni czuli się przez nich źle potraktowani. Zastanawiałam się nad tym, jak mógł się czuć taki celnik, bo niby jest Żydem, modli się jak Żyd, ale pracuje jak Rzymianin. Takie wielkie zamieszanie i takie wielkie skrajności. I myślę, że celnicy byli ludźmi, którzy byli tak znienawidzeni przez Żydów, bo oni byli tymi, którzy ich ścigali, aby oddawali swoje pieniądze na Rzym. I przychodzili do świątyni i kiedy widzieli takiego celnika, to od razu taki Żyd go osądzał. A on co tutaj robi? I on był znienawidzony. On przyszedł do świątyni po to, bo potrzebował miłości. I nie było mu trudno Zająć takie miejsce, takiej skruchy, takiego uniżenia, takiego człowieka, który czuje się grzesznym, bo on ciągle się czuł taki, bo ludzie dawali mu to odczuć, że on taki właśnie jest. Można się przyzwyczaić do tego, że jesteś odrzucany. Można się przyzwyczaić do tego, że jesteś lekceważony. Można przyzwyczaić się do tego, że ludzie o tobie źle myślą. Można przyzwyczaić się do tego, że cię źle traktują. W takich sytuacjach jest łatwiej przyjść do kościoła, gdzieś tam się skryć i sobie popłakać i bić w pierś. Faryzeusz z kolei czuł się zupełnie inaczej. Zupełnie inaczej. On czuł się w porządku. On nie miał takiego poczucia nawet, że wszyscy zgrzeszyli tak jak Adam i Ewa i że może mu się coś tam złego przytrafić. Nie. Celnik mówi o tym, jak on się czuje, tak faryzeusz zaczyna wymieniać, co on robi. I przypomina Panu Bogu. Poszczę, ja się modlę, ja daję dziesięcinę, a tym samym mam takie wrażenie, że on sam siebie uspokaja. Ubrany jest taki kamuflaż. Może nam się tak zdarzyć, że my też go sobie ubierzemy z jakichś powodów. Zwierzęta mają taki kamuflaż i to jest coś takiego naturalnego, co Pan Bóg im dał i pewne związki chemiczne, które wydzielają się u nich, mogą sprawiać, że stają się podobne do drzew, mogą się obronić przed innymi drapieżnikami. W naszym życiu też możemy pewne rzeczy ukrywać. Też możemy kamuflować pewne rzeczy. Może za naszymi ciuchami, może za naszymi tytułami, może za naszą błyskotliwością, może za tym, że jesteśmy tacy wyjątkowi, albo robimy coś naprawdę super w naszym biznesie. I możemy też się za tym ukrywać. Ważne, abyśmy sobie zadali pytanie, czy może jak się z kimś spotykasz, to od razu mówisz o sobie. Co ty robisz, czym ty się zajmujesz. I najchętniej to zapytaj mnie, zapytaj mnie, kim jestem i czym się zajmuję. Faryzeusz to robił dlatego, bo on sam nie wiedział, kim jest. I była między nimi potężna różnica. I możliwe, że to jest faktem i to jest prawdą, że ty jesteś piękny, przystojny i robisz cudowne, wspaniałe może rzeczy, jesteś niesamowity w swoim fachu i masz wielkie osiągnięcia i to są fakty. Ale tak ważne jest, abyś pamiętał, kim jesteś. Bo widzisz, kiedy ty narodziłeś się na nowo, to stałeś się dzieckiem Bożym. I to jest tak ważne, abyś znał swoją tożsamość. I najważniejsza twoja tożsamość, najważniejsza twoja tożsamość to jest to, że ty jesteś dzieckiem Bożym i że jesteś nowym stworzeniem. I to jest największa radość w naszym życiu. Może masz mamę, może masz tatę, a może go ich nie masz, ale masz ojca cudownego, wspaniałego, który kocha ciebie milion, trylion razy bardziej niż twoi rodzice.
I to jest twoja tożsamość, że ty jesteś dzieckiem Bożym. I kolejna rzecz, to, że jesteś dzieckiem Bożym, ale jesteś dziedzicem wraz z Chrystusem. Mhm. I to jest ważne, żebyś wiedział, kim jesteś. Kiedy diabeł przychodzi, kiedy diabeł chce ciebie zgasić, kiedy diabeł chce, abyś założył jakiś kamuflaż, że jesteś dziedzicem wraz z Chrystusem i masz dostęp do tych wszystkich zasobów nieba, do Bożej mocy, do uzdrowienia, do uwolnienia. I to jest niezwykłe. Masz obfite życie, bo Jezus jest Królem Królów i On jest twoim Panem. I diabeł chce zrobić, abyś czuł się jako niewolnik. Ale ty jesteś dziedzicem, jesteśmy kapłanami. Jesteśmy kapłanami Boga i potrzebujemy chodzić nie z podniesionym nosem, ale z podniesioną, wyprostowaną głową. Dlatego, kim jesteśmy w duchu. I to jest tak ważne, abyśmy zrozumieli, że tam w duchu staliśmy się nowym stworzeniem i tym jesteśmy. I to jest nasza tożsamość. I to ma się wylać na naszą duszę i na nasze ciało. I przed Panem Bogiem, słuchajcie, kochani, jesteśmy absolutnie czyści i sprawiedliwi. Kiedy On na nas patrzy przez krew Jezusa. I możemy do Niego przychodzić, ilekroć zgrzeszymy, ale On nas oczyści. Nie możemy utracić naszej tożsamości. Częścią tej twojej tożsamości jest również twoje powołanie. Dlatego, że Bóg uczynił każdego w indywidualny, niesamowity, niezwykły sposób. Kiedy zapytano Jana Chrzciciela, kim jesteś, on odpowiedział, jestem głosem wołającego na pustyni. On odpowiedział coś, co jest zgodne z jego powołaniem. To było jego misją. Bóg nawet aniołów stworzył do konkretnych celów. Lucyfer też był stworzony do konkretnego celu. To, kim był, to było związane z tym, co on miał wykonywać. On miał uwielbiać. On był odpowiedzialny za uwielbienie w niebie. W niego były wbudowane różne instrumenty. I Bóg ciebie też tak stworzył, że wbudował w ciebie twoje przeznaczenie. To, co twoje powołanie, to, co ty masz zrobić, to jest związane z twoją misją i nigdy nie będziesz szczęśliwy, jeżeli nie będziesz tego robić. Bo to jest częścią też twojej tożsamości. Każdy z nas jest naczyniem i każde naczynie jest przeznaczone do jakiegoś celu. Tak jak w domu. Ja mam mnóstwo naczyń w swojej kuchni, ale każde naczynie ma jakiś cel. Wiecie, nawet nasz pies, Joy, to jest pies takiej rasy, który uwielbia zadania. To jest pies zadaniowy. Więc kiedy Tomek idzie z nią na spacer, to ona wie, że na tym drzewie jest patyczek i tutaj będzie rzucanie patyczka. Idą dalej, ona już siedzi pod tym drzewem. Idzie, biegnie dalej do konkretnego drzewa i tam jest inna zabawa. To jest pies pasterski. Specjalnie kupiliśmy takiego psa, żeby tutaj pozaganiać owce.
Pamiętam też taką sytuację, kiedy nasza Wiera miała może trzy lata, też jej zadaję to pytanie, Wiero, kim ty byś chciała być? A ona z taką pewnością Elzą. A ja mówię, wiesz co, ale ja wolę Wierę. Ale babciu, tatuś powiedział mi, że mogę być kim zechcę. No i teraz tutaj miałam problem, bo rzeczywiście mądrze ojciec powiedział, ale wiesz, Elza jest fajna, ale ja wolę Wieruszkę. Jesteśmy nowym stworzeniem, to jest nasza tożsamość. Ja dzisiaj chcę wam to wbić w serce, ja chcę ci to dzisiaj odświeżyć, żeby diabeł ciebie nie okłamał, że jesteś dziedzicem i potrzebujemy Boga we właściwy sposób reprezentować. Tak samo, kiedy coś mówimy, kiedy coś robimy, kiedy nawet się ubieramy, to ubieramy się schludnie i z klasą najlepiej, żebyśmy reprezentowali Boga we właściwy sposób w tej sferze duchowej i w tej sferze fizycznej. Nasza tożsamość jest cudowna, jest przepiękna, ale też rozumiem, że czasem mogliśmy gdzieś zbłądzić i utracić tą naszą tożsamość i żyć w jakimś takim kłamstwie, ubrać się w jakieś kamuflaże. I możesz być zmęczony już dzisiaj tym byciem nie sobą. Faryzeusze byli takimi mistrzami, jeśli chodzi o kamuflaż, bo jeden od drugiego się uczył tej fałszywej pobożności. I to jest bardzo zaraźliwe. Dzisiaj takich ludzi może byśmy nazwali aktorami, może ludźmi, którzy żyją pod jakimiś maskami. Czasem my tak się też zachowujemy, niekoniecznie jak faryzeusze, ale przychodzisz do kościoła i zakładasz jakąś maskę z uśmiechem, ale tam w środku czujesz się rozbity, czujesz się pokonany, czujesz się zmęczony i czujesz, że to już jest naprawdę tak trudne dla ciebie, ale nie umiesz żyć inaczej. W tej historii oboje ci ludzie są grzesznikami. I faryzeusz, i celnik. I każdy z nich potrzebuje łaski. Każdy z tych ludzi potrzebuje łaski. Jeśli zmęczyłeś się czymkolwiek w twoim życiu, jeśli teraz wychowujesz dziecko, jesteś tak zmęczony tym wychowaniem, chcę ci powiedzieć, potrzebujesz łaski. Jeśli zmęczyłeś się tym udawaniem, chcę ci powiedzieć, potrzebujesz łaski. Jeśli zmęczyłaś się tym wstydem, potrzebujesz łaski. Jeśli zmęczyłeś się tymi relacjami, chcę ci powiedzieć, potrzebujesz łaski. Jeżeli zmęczyłeś się tym wszystkim, co słyszałeś o sobie i słyszysz, potrzebujesz łaski. Widzisz, diabeł przychodzi do naszego życia z potępieniem. I ja myślę, że oboje oni czuli potępienie nad swoim życiem. I grzesznik, tylko on się otworzył.
Ale faryzeusz też czuł się potępiony, tylko on zagłuszył to potępienie swoją religią, swoimi uczynkami, tym, co robił. On był w grze, w swoim życiu. Potępienie to jest taka perfidna broń diabła. I on zawsze przyjdzie z potępieniem do twojego życia po to, aby oddalić ciebie od Boga. Bo ty nie możesz być blisko Boga, jeżeli żyjesz w potępieniu. Potępienie nie pozwala ci być blisko Boga. Potępienie nie pochodzi od Boga. W Biblii czytamy, nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie. I jeżeli narodziłeś się na nowo i jesteś Bożym dzieckiem, to te wszystkie myśli potępiające nie podchodzą od Pana Boga, bo jesteś Jego dzieckiem. Jeżeli Pan Bóg przychodzi do ciebie i On będzie chciał ciebie skorygować, to On zawsze to zrobi w miłości. Bo Boża dobroć prowadzi nas do upamiętania. Jeżeli Pan Bóg nas karci, czytamy w Hebrajczyków, to On zawsze to robi w miłości. Ale potępienie jest od diabła, nie od Boga. Jak może nas Jezus potępiać, skoro On za nami się wstawia? To jest po prostu niemożliwe. Diabeł mówi wiele kłamstw i on ma taką strategię w twojej głowie, żeby ci powiedzieć, to zrobiłaś, tego nie zrobiłeś, to zrobiłaś, tu się źle zachowałeś. I ty po prostu przestajesz się modlić, przestajesz czytać Biblię, stajesz się letni, albo zaczynasz się kamuflować, ubierać różnego rodzaju maski na siebie, bo się źle z tym czujesz. Jesteś okłamany przez diabła, że to Bóg do ciebie mówi. Przypomnijmy sobie Adama i Ewę, kiedy oni zgrzeszyli. Wiecie, że się schowali? Bo się czuli potępieni. Ale dobroć Boża prowadzi cię do pokuty. Potrzebujesz mieć taką głębszą świadomość w swoim życiu miłości Bożej, abyś mógł być, abyś mogła być szczęśliwa. Bo Jezus cię kocha i nawet jeżeli zgrzeszyłeś, to możesz do Niego przyjść w każdej chwili i On ciebie oczyści. I tak się zastanawiam, dlaczego jest tak wielu chrześcijan, którzy są smutni, którzy są zgaszeni, którzy rezygnują ze swojego powołania. Właśnie dlatego, że przyjęli to potępienie. I tak się zastanawiam, dlaczego jest tak dużo chrześcijan, którzy są religijni, którzy są dziwni, mówią różne rzeczy, ale nie czujesz tej wolności Ducha Świętego przy nich.
Bo oni przykryli swoje potępienie. Dlatego ty musisz zrozumieć jedną ważną rzecz, że kiedy ty nie będziesz przychodzić do Słowa Bożego, nie będziesz słuchać różnych wykładów i przemieniać swojego umysłu, to diabeł będzie przychodzić do twojego życia i będzie cię oszukiwać. I będzie chciał cię odciągnąć od Pana Boga. I to jest tak ważne, abyś poznał prawdę, bo prawda wyswabadza. Abyś poznał prawdę o sobie w Słowie. O tym, co Bóg mówi o tobie w Słowie, kim ty jesteś. To jest prawda o tobie tutaj w Słowie. Sednem tego kazania jest to, abyś ty mógł porzucić grzech, porzucić potępienie, porzucić te fałszywe tożsamości w swoim życiu. I możliwe, że już jesteś też nawet zmęczony tym. To jest czas, aby to porzucić w twoim życiu. Aby porzucić te wszystkie kłamstwa, które diabeł mówił do twojego życia, kim ty jesteś. I ty potrzebujesz przyjść do Boga z takim otwartym sercem i potrzebujesz świeżego dotyku w swoim życiu. Wierzę, że mówię do kogoś teraz na tym miejscu. I wiecie, co Pan Bóg robi fajnego w tej historii? To, co jest takie piękne. W tej historii On wyrównuje wszystko. I tego, co był na dole, podnosi do góry. A tego, co był na górze, poniża w dół, bo On chce wyrównać. Nie wiemy, czy grzesznik przyjął to przebaczenie, bo Jezus powiedział, że on, że on będzie usprawiedliwiony. I nad wieloma z nas to Jezus wyznaje, że ty jesteś usprawiedliwiony, że ty jesteś uwolniony, a ty ciągle żyjesz tym samym życiem, bo ty tego nie przyjąłeś, bo diabeł cię potępia, bo kilka razy podjąłeś złe decyzje, bo zrobiłeś kilka razy to samo i zwątpiłeś. I pojawiła się niewiara w twoim życiu. Niewiara bierze się w naszym życiu z powodu porażki. I myślisz, że ty już sobie z tym nie poradzisz i myślisz, że to już nie ma tak naprawdę sensu próbować. Ale Jezus wszystko wyrównuje. Kiedy ty przychodzisz z otwartym sercem do Niego. Grzesznika On podnosi, a tego, kto jest dumny, ten, który jest za jakąś maską religijności, poniża. A nawet jeżeli on do tego nie dojdzie, to przyjdą takie sytuacje, w których Bóg sprawi, że różnego rodzaju okoliczności poniżą tą osobę, aby on mógł się nawrócić w swoim życiu, może na intensywnej terapii, może przyjdzie jakaś choroba. Choroba nie jest od Boga, Chcę, żeby wszyscy mnie dobrze zrozumieli. Ale jest w Biblii napisane, jeżeli pijecie, jecie i pijecie wieczerze niegodnie, to jest pośród was wielu chorych i wielu słabych, bo my wtedy możemy otworzyć drzwi dla diabła i wychodzimy spod parasola Bożej kontroli. I diabeł może przyjść do twojego życia i cię czymś zaatakować. Dlatego dzisiaj to jest taki dobry czas, abyśmy przyszli do Pana Boga z otwartym sercem. Ja wierzę, że Pan Bóg chce uwolnić niektórych z was od potępienia, od kłamstw diabła, które są w waszych umysłach. I chciałabym, żebyśmy się teraz pomodlili i żebyśmy powstali i przyszli do Pana Boga po więcej łaski. Amen.